10 groszy rabatu.
Słuchajcie, Lidl się chwali tutaj na tablicy reklamowej, że razem z nami zebrali już 70 milionów butelek i puszek, chociaż system kaucyjny jeszcze nie wszedł w sumie w życie. Każda oddana butelka i puszka to 10 groszy rabatu na twoje zakupy. O, tu jest wyjaśnienie. Suma zebranych butelek PET oraz puszek od startu zbiórki do 28 sierpnia 2025. Lidl.pl. No brawo. To jest wytłumaczenie, jak to działa, że butelkomat przyniesie niezgniecione butelki i puszki. Wkładaj opakowanie do butelkomatu i dostaniesz 10 groszy. Mhm.
Niezgnieciony.
Niezgniecione. I to jest trochę głupie, słuchajcie, bo przecież zgniatanie tych butelek powoduje, że mniej miejsca zajmują. <laughs> Więc, ale podobno maszyna by nie rozpoznawała pozgniatanych, więc sama je potem zgniata. Reklamują przy okazji niemarnowanie żywności, słuchajcie. Ale w Białymstoku jadłodzielnia jest kijowa. Caritas też nie za bardzo przyjmuje te rzeczy, więc mogliby przeceniać po prostu w Lidlu, robić promocje, rabaty.